Początek dzisiejszej Ewangelii nie zapowiada jakiejś konfliktowej sytuacji, bo przecież wydaje się czymś bardzo normalnym. Uczniowie idą wraz z Jezusem przez jakąś wieś, przez pola, poczuli głód i w pewnym momencie zaczęli zrywać kłosy i jeść ziarna. Myślę, że i my robiliśmy to jako dzieci, może również niekiedy robimy to także teraz, kiedy przechodzimy pośród zbóż, tak dla spróbowania zrywamy kłosy, spożywamy ziarna. A więc sytuacja taka zwyczajna, normalna. Tymczasem pojawiają się faryzeusze, ludzie, dla których najważniejsze jest prawo. Problemem jest to, że akurat działo się to w szabat, a wedle prawa żydowskiego w szabat nie wolno było wykonywać żadnej czynności. Nie liczył się człowiek, liczyło się prawo. Rzeczywiście faryzeusze i inni przywódcy religijni Izraela stworzyli wiele praw, które z czasem stały się ważniejsze od Słowa Bożego. Dla nich ważne było to, co robili na zewnątrz, to, co robili przed ludźmi, a więc ważne były ofiary składane ze zwierząt lub z pokarmów. Nieważne, że te ofiary nie pociągały za sobą ich przywiązania do Boga, wiary w Boga, miłości do Boga, nie prowadziły do uczynków, które miały na celu dobro drugiego człowieka. Wykonać ofiarę i mieć sprawę załatwioną z Bogiem. Rozliczyć się z Bogiem, zrobić swoje, a potem żyć swoim życiem. I wtedy właśnie zainterweniował Jezus, kiedy faryzeusze zaczęli potępiać i zwracać uwagę, że nie wolno zrywać kłosów w szabat. Jezus przytacza przykłady, że zdarzało się już, że kiedy wydarzyła się nadzwyczajna sytuacja, można było zmienić prawo Boże, bo najważniejszy jest człowiek, jego dobro, bo Bóg zawsze pragnie dobra człowieka, bo Bóg kocha człowieka. I właśnie w tej sytuacji znaleźli się uczniowie, byli głodni, mieli potrzebę, żeby coś zjeść, dlatego wolno było złamać ten niewielki przepis, właściwie nie mający jakiegoś wielkiego wpływu na ich życie. I Jezus właśnie powiedział to, co jest ważne dla wyznawców Boga, dla wszystkich, którzy wierzą w Boga. Chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. A więc to, co najważniejsze, to jest miłość. Miłość do Boga i miłość do drugiego człowieka. A właśnie sprawdzianem miłości do Boga jest miłość do drugiego człowieka.
I dziś również możemy chodzić do kościoła, możemy się modlić, możemy dużo pościć, wykonywać wiele różnych uczynków pobożnych, ale jeśli w tym wszystkim nie będzie miłości do drugiego człowieka, jeśli zapomnimy o człowieku potrzebującym, to nasza religijność jest niewiele warta, jest próżna, jest bez wartości, bo właściwie najważniejsze rzeczy, najważniejsze postawy wypływają z miłości, wypływają z potrzeby serca. One rodzą to, co piękne i prowadzą do Boga. I dzięki temu właśnie stajemy się prawdziwymi uczniami Jezusa Chrystusa. A zatem nie oceniajmy nigdy ludzi po tym, co robią, po tym, co widzimy na zewnątrz, bo nigdy nie wiemy, czym się kierują, jakie są motywy ich działania, które może nam się w danej chwili nie, po, nie podobać. Ale właśnie starajmy się zrozumieć te słowa Jezusa. Chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Chcę, byś kochał drugiego człowieka, także tego, który może myśli inaczej jak ty, który może żyje inaczej jak ty, może wygląda inaczej jak ty, ale właśnie miłość do człowieka jest najważniejsza. Miłość do człowieka czyni nas chrześcijaninem.